Kombinat przybył przygotowany do wojny. Nie z nami, lecz z Savathûn. Ciekawe, skąd wiedzieli, że ona tu będzie. Dobra, działo jest wycelowane. Pora je załadować, strażniczko. Nie przejmuj się, nic ci się nie stanie. Ale na wszelki wypadek będę gotowy cię ożywić. O ile wiem, nigdy wcześniej żadna strażniczka nie pojawiła się na statku Savathûn. Albo zaprasza nas na pokład, albo jest tak słaba po spotkaniu z królową Marą, że stała się nieostrożna. Mam nadzieję na to drugie, ale nie stawiałbym na to. Ikoro, przedostaliśmy się na statek i widzimy ślady światła próżniowego. Jakby inny strażnik był tu przed nami.
To niemożliwe. Być może działamy zbyt pośpiesznie. Jest zbyt wiele niewiadomych.
Savathûn to bogini przebiegłości. Czekanie na chwilę, gdy jej zamiary staną się jasne, może trwać wieczność.
Nie wieczność. Poczekajcie, aż będziemy mogli zapewnić wsparcie. Strażniczko, Eris i ja jesteśmy przyszpilone. Jeśli teraz zawrócisz, zyskamy więcej czasu na przygotowanie planu.
Ikoro, nie sądzę, by Savathûn dała nam ten czas. To może być nasza jedyna szansa. Nie przejmuj się. Załatwimy to.
Uważajcie na siebie.
Widziałaś tę ćmę? Lśniła światłem. Nie spaczonym światłem, strażniczko, tylko światłem takim jak nasze.
Rój nie powinien być w stanie używać światła przeciwko nam. W ogóle nie powinien być w stanie go używać. Wędrowiec nigdy nie dałby im tej mocy. Na pewno nie dobrowolnie. To się nie trzyma kupy. Musimy znaleźć Savathûn. Tutaj. Odbieram niezwykłe odczyty energii z tego posągu. Zróbmy szybki objazd.
Strażniczko, te ćmy zaatakują, jeśli ich nie zestrzelisz. Ten posąg nie wygląda na dzieło roju. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To wygląda na technologię piramid. Co to robi na statku Savathun? Powinniśmy to zabrać do Ikory.
Były doniesienia o tym, że Savathun usiłowała przechwycić próżniowe światło martwych strażników. Może to jest jakoś powiązane? Może przez cały ten czas badała próżnię? Czy dokonała tego właśnie dzięki temu? To była Savathun. Szybciej! Nie. Nie, to niemożliwe. Czy to duch? Nie może być. Sprowadź mnie bliżej, strażniczko. Muszę to zobaczyć. Nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego ten duch pomaga Rojowi? To światło próżniowe. Musimy zatrzymać tego ducha. Nie ma innego sposobu. To coś nie jest takie jak ja. Widziałaś to, prawda? Nie. Nie mogę w to uwierzyć. Musimy przejść naprzód.